Śmiem twierdzić, że tutaj Durodola będzie bardziej głodny niż Kalenga, no i przez to bardziej niebezpieczny.
To jest Boks jest sponsorowane przez miejsce przygotowań Tomasza Adamka, Hotel Blue Mountain Resort oraz firmę Bilo Poland.
Miałem okazję ostatnio być na sparingach Michała Cieślaka przed walką z Durodolą. Sparował z Nikodemem Jeżewskim. Wygląda fenomenalnie. Jak według Ciebie potoczy się ten pojedynek i czy Durodola jest jeszcze taki groźny, jaki był kiedyś?
No, jeśli chodzi o ostatnią dyspozycję Michała Cieślaka, to on mi się podoba bardzo. Wrócił po walce z Jeżewskim, on miał dwa słabsze pojedynki, dwa mocniejsze. Mówię tutaj o mocniejsze na papierze, bo mówię tutaj o Radczence i o Kalendze. Radczenko, który na polskim rynku pokazywał się z dobrej strony i w walce z Głowackim i z Balskim, no to tutaj Cieślak wygrał to bezdyskusyjnie, chyba najlepiej się zaprezentował na tle Radczenki, na pewno najlepiej z wymienionych zawodników. No i tutaj też mówię o walce przede wszystkim z Kalengą. Kalengą, który ma większe nazwisko niż Durodola, ale myślę, że Durodola w tej chwili jest dużo bardziej niebezpiecznym pięściarzem. Przede wszystkim wydaje mi się, że nie jest tak zmęczony boksem, jak jest Juri Kalenga. Cały czas jednak pretenduje w tych swoich ostatnich pojedynkach wysoki poziom. W tych, w których przegrał z Włodarczykiem i z Własowem. Z Włodarczykiem cały czas szedł do przodu. Przyznam szczerze, że nawet ostatnio sobie przypomniałem tą walkę, ale musiałem sobie otworzyć piwo, żeby bawić się przy niej dobrze, bo jednak Krzysiek użył swoich wysokich umiejętności w obronie, a nie ma już tego ognia w ataku. I chyba na tej walce będziemy analizować pojedynek Cieślaka z Durodolą. Dlaczego? No bo Włodarczyka znamy doskonale, wiemy, co prezentuje, jakie są różnice pomiędzy nim a Cieślakiem, a to było stosunkowo niedawno, więc Durodolę tutaj możemy ocenić, w jakiej jest dyspozycji w tym momencie. Widać, że tak jak powiedziałem, nie jest jeszcze tym boksem zmęczony, nawet te porażki przed czasem, bo ma ich 4, no to dwie na pewno były w bardzo kontrowersyjnych okolicznościach, bo z Brezisem czy z Kudreszowem drugą porażkę, no to przerwana moim zdaniem przedwcześnie. Z Własowem z kolei sam się poddał, bo otrzymał zbyt wiele ciosów, ale to nie były pojedynki, które aż tak go zdewastowały, jeśli chodzi o ten pewność siebie, bo jednak tu zdecydował się sam, tam sędzia trochę przedwcześnie przerwał, to były walki, w których on był cały czas w walce, także może Własow dla niego był najmniej wygodnym rywalem i tam otrzymywał tych ciosów najwięcej, ale jednak cały czas był w walce i dlatego śmiem twierdzić, że tutaj Durodola będzie bardziej głodny niż Kalenga.
No i przez to bardziej niebezpieczny, mniej wyboksowany. Druga sprawa, same gabaryty. On jest podobną specyfikę ma boksowania co Kalenga. Dlaczego? Bo on ma lewy prosty lepszy od Kalengi, częściej go używa, ale to też nie jest lewy prosty jakiś Larry Holmesa. Poza tym, poza lewym prostym już nie posiada ani lewego sierpowego, ten lewy hak w tułów jest też sporadyczny. Ta lewa ręka ogranicza się tylko do prostego, z kolei z prawą ma większy repertuar ciosów, ale te ciosy są też widoczne. Nie jest zawodnikiem najszybszym, na pewno bardzo silnym, bardzo, bardzo silnym, ale nie jest zawodnikiem najszybszym. Dlatego myślę, że tutaj Cieślak będzie musiał uważać głównie na prawą rękę. To, co powiedziałem, spotka się na pewno z gabarytami innymi niż prezentował Juri Kalenga. Durodola jest wyższy, ma ten zasięg bardzo porównywalny ramion do Cieślaka, to jest prawie 2 metry i zasięg i 190 cm prawie wzrostu, także tutaj Cieślak będzie miał pierwszy problem. Drugi to, że Durodola chyba potrafi jeszcze przyjąć i potrafi na pewno mocno oddać. Także tutaj pojedynek będzie dużo cięższy, natomiast Cieślak ma oprócz tego, że gorszy może doświadczenie od Durodoli, to na tym wyższym poziomie to na pewno ma dużo argumentów takich czysto bokserskich za sobą. Mówię tu o repertuarze ciosów, zdecydowanie większy Cieślak, zmiana kątowego ustawienia czy pozycji, to co ćwiczył ostatnio z Liczykiem, szybkość to będzie to, czym będzie zdecydowanie nad Durodolą górową, no i nogi. Nogi, które u Durodoli jednak nigdy nie były najszybsze, a teraz ma, a przypomnijmy, 38, 39, być może, że prawie lat. To u zawodników z Afryki zawsze ciężko jest się tego dowiedzieć. To nogi będą tutaj naprawdę dużym atutem Michała Cieślaka, jeśli zdecyduje się ich używać. Tak naprawdę pojedynek koncertowy w wykonaniu z Kalengą, tam miał kilka przestojów Cieślak na linach, ale widocznie chciał poczuć rywala. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie miał takich pomysłów, bo widzieliśmy, jak Diablo Włodarczyk w momencie, kiedy chciał poczuć właśnie rywala albo zmęczyły mu się nogi, to na tych linach trochę panicznie się jednak bronił, mimo że słynie ze szczelnego bloku, także mam nadzieję, że Michał tutaj będzie cały czas tych nóg używał, ewentualnie clinch, który bardzo ciężko jest zastosować z Durodolą, bo jest bardzo silny, odpycha się, lokuje ciosy. Diablo tu ratował się bardzo niskimi tymi unikami i łapaniem w pas. Natomiast Cieślak jest wyższy, będzie mu zrobić to zdecydowanie trudniej. Także musi cały czas używać ringu, zmieniać kątowe ustawienie, Zadawać serię ciosów, bo wydaje mi się, że Durodola ma większy problem z serią ciosów niż z pojedynczymi uderzeniami. Porównując Diablo i Cieślak, to na pewno Diablo ma pewniejszą obronę i doświadczenie, ma też mocniejszy pojedynczy cios, natomiast problemem Durodoli z pewnością będzie ten głód Cieślaka, ta agresja, to zdecydowanie, którymi Michał potrafi wygrywać pojedynki. No i starsi zawodnicy, takim jak jest właśnie Durodola, już gdzieś u schyłku zawodowej kariery, na pewno tego najbardziej nie lubią, czyli tej agresji, zdecydowania i dużego tempa walki i myślę, że Michał to wie, tak przytrzyma i w moim odczuciu jest w tym pojedynku faworytem, choć tak jak zaznaczam, pojedynek będzie trudniejszy niż z Kalengą.
Tylko jeszcze mi powiedz, czy to nie jest trochę tak, że przez to, że Michał jest taki agresywny, przez to, że potrafi skończyć walkę przed czasem, przez to, że ma taką prezencję, jaką ma i wypowiada się w ten sposób, jaki się wypowiada, dosyć szorstko i stanowczo, to czy ludzie trochę go nie dyskredytują właśnie jako pięściarza i jego umiejętności, nie zapominają o tym, że on jednak tego doświadczenia amatorskiego w porównaniu do większości pięściarzy, którzy dzisiaj na zawodowym boksie niestety w Polsce wychodzą, ma znacznie większe, bo chyba 12 roku życia już na sali bokserskiej gdzieś tam siedział, był mistrzem Polski, trenował bardzo długo, praktycznie nie miał za dużo przerw i trochę tego repertuaru bokserskiego ma. Zgadza się ze mną, że on jest, poza tym co powiedziałem, jest też dobrym pięściarzem?
Tak, zgadzam się, tylko wcześniej jakby nie uwidaczniały się w pojedynkach te cechy jego. On jednak był taki zdecydowany, być może sztab trenerski, jaki miał Cieślak wcześniej, już było pewne zmęczenie relacji między nimi. Po prostu Michał już znał ich bardzo długo. Mówię tutaj o trenerze Jabłońskim Wojdzie. I nie mówię tu absolutnie, że są złymi trenerami, tylko po prostu znam ich długo i już gdzieś tam nie do końca trafiały do niego ich uwagi. Tutaj ma nowe bodźce, nowego trenera, który go jednak uczy trochę boksować. I przy tym wszystkim ważne, żeby on zachował tą agresję, to zdecydowanie, ale żeby pokazał to, co właśnie mówi, że on umie boksować i myślę, że takie połączenie z Andrzejem Liczykiem to da. Oby Andrzej nie chciał go zmienić w jakiegoś zawodnika takiego lekkiego, który cały czas będzie skakał, bo widziałem to ostatnio komentowałem niejakiego Jaimiego Munguję, bardzo dobry zawodnik kategorii junior średniej, a może średniej.
który być może kiedyś stoczy walkę z Alvarezem na szczycie w Meksyku. No i tam go jednak próbują nauczyć boksować w inny sposób, w taki punktujący rywala, to nie do końca wychodzi, ale Cieślak myślę, że tutaj od Mungui boksuje zdecydowanie bardziej wszechstronnie, więc on może być zawodnikiem, który jest bardziej lotny na nogach, ale bardziej tylko nie za bardzo. Także myślę, że na razie to połączenie jest idealne i te walki ostatnie pokazały, że Cieślak wygląda i czuje się doskonale.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To jest Boks oraz na stronę naszego sponsora Bilopoland.